Hejka, mam nadzieję, że wyjdzie mi taki dość szybki film. Chciałam Wam pokazać dwie bransoletki. Jedna z nich została zakupiona na eBayu na licytacji za dwieście dziesięć funtów. Natomiast nie byłam pewna jej e, oryginalności, ponieważ nie dostałam dokumentów żadnej do tej bransoletki, była sprzedawana bez rachunku, e, więc postanowiłam zamówić oryginalną bransoletkę z, prosto ze sklepu Hermes i to jest ta w kolorze złotym. I za chwilkę Wam pokażę, jak wygląda porównanie tych bransoletek, natomiast chciałam jeszcze Wam pokazać, e, jak wygląda pudełko, w którym przyszła ta bransoletka. Także wstrzymajcie oddech, bo oto jest pudełko, w którym przychodzi bransoletka za pięćset dziesięć funtów, prosto ze strony, zamawiana ze strony Hermes. Tak, przychodzi ona w takim pudełku i dodatkowo po prostu była w, w foliowym, w foliowym worku. Także to jest przecudownej urody pudełko, którym można się chwalić wszem i wobec. Do tego koperta, która była brudna. No i tak to wygląda. Super jakość, ok. Wracajmy do bransoletek. Yy, bransoletka oryginalna przychodzi w takim, w takim oto pudełeczku. Obydwa pudełeczka wyglądają identycznie, natomiast tak jak wiecie, można kupić same pudełeczka, opakowania na eBayu, także nie ma to najmniejszego problemu, żeby kupić oryginał. To, co przykuło moją uwagę, to to, że jedno z tych pudełek jest wyższe, drugie niższe. Nie wiem, być może to kwestia jest tego, że od jakiegoś, nie wiem, może to, może to zmienili, może po prostu jakiegoś innego elementu te pudełka. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, czy nie. Tak czy inaczej, oryginalnie ze strony to pudełko ma wysokość jeden przecinek siedem, natomiast to powyżej dwóch i pół centymetra wysokości. I tutaj jeszcze macie jakiś numerek. Zawsze po tej stronie jest numerek. Tutaj też jest ten numerek. Także wydaje mi się w miarę oryginalne, natomiast nie wiem, być może to jest od czegoś innego. Jeśli chodzi o bransoletkę, obie wyglądają identycznie, naprawdę na pierwszy rzut oka y, są bardzo do siebie podobne, wyglądają oryginalnie, natomiast to, co sprawia, że myślę, że ta jest podrobiona, to jest to, że ta emalia jest taka gruba, nadlana za bardzo. Takie mam wrażenie. Nie wiem, czy to będzie widać, ale ona wychodzi poza ramę tej bransoletki.
O, tu chyba teraz widać, o, widzicie tą emalię po prostu. Jest ona również ładnie zaokrąglona, natomiast jest ona taka, no, widać, że jest ona, ona grubsza i wychodzi ponad, ponad tą bransoletkę, gdzie w tej oryginalnej bransoletce sama waga tej bransoletki jest mniejsza niż tej. Tutaj czuć, że to jest taki cięższy metal. Ta jest troszkę lżejsza. Ta emalia wydaje mi się cieńsza i jakby jest zatopiona w tej bransoletce i jest pod, pod tą ramą tej bransoletki. Także to, to na pewno, słuchajcie, widać gołym okiem, że tutaj widzicie jeszcze dookoła taką ramkę. Ok, kolejna rzecz. Kształt, bo chyba tego Wam nie mówiłam. Ten jest bardziej okrągły, ten jest tutaj spłaszczony. Jak zobaczymy, no jakaś mucha mi tu uleciała, no. Jak zobaczymy jeszcze tutaj od tyłu te bransoletki, to widać gołym okiem, że niestety, ale tutaj metalowy element jest znacznie szerszy niż w tym. Tutaj ta emalia jest dłuższa. Czekajcie, jeszcze tutaj wam pokażę tą różnicę. No, różnica w szerokości jest. Jest widać, że ten kształt to jest po prostu zupełnie co innego. I mój kot będzie walczył z muchą. Lecimy dalej. Żeby otworzyć tą bransoletkę, musicie ją ścisnąć i przekręcić tą literkę H. Więc obie bransoletki bardzo podobnie się otwierają, natomiast tu na co warto zwrócić uwagę. Mam nadzieję, że to będzie widać. Widzicie to? Tu jest taki jakby okrągły, a tu jest ta uzda taka prosta. Prosta i zaokrąglona.
Także to jest na pewno duża różnica. No i niestety, słuchajcie, zobaczcie na to. Same napisy. Made in France, Made in France. W złotej od razu widzicie, że jest napisane Made in France. W srebrnej, no jest napisane, ale tak ledwo, ledwo widać. Ten mały kwadratowy znaczek też jest niżej. Tutaj napis Hermes i jakiś numerek seryjny. Też niby jest widoczny ten napis Hermes, ale nie jest on tak dobrze wygrawerowany jak na tej złotej. Widzicie to? Widzicie tę różnicę? Na tej złotej nie trzeba okularów nosić z, nie wiem, pięciokrotnym powiększeniem, bo od razu widać. Od razu widać ten napis, natomiast przy tej srebrnej ktoś tu pije wodę. Przy srebrnej, no, ten napis się jakby tak delikatnie rozmazuje i nie jest to takie oczywiste. Także to były takie najbardziej rzucające się w oczy jakby różnice, które zauważyłam przy tych bransoletkach. Nie wiem, czy to kwestia może serii, czy to, kiedy one zostały wykonane. Nie znam się też za bardzo na tych numerach seryjnych, natomiast porównując obie bransoletki, według mnie ta srebrna jednak jest, jest podróbą, no chociażby patrząc po prostu na, na charakter tego napisu, widać pięknie Hermes, widać Made in France. W tej bransoletce niestety nie dość, że jest cięższa, napis jest zbliżony, ale nie tak dobrze widoczny. No i, i tak to wygląda. Sama nawet o, po otwarciu. Słuchajcie, zobaczcie, jaka jest różnica wysokości. Od razu widać, że coś, coś to jest na rzeczy. Może tak, o. No zupełnie, zupełnie inne bransoletki. Nie wiem, czy po prostu ta ma jakiś inny rozmiar, może jest większa, dlatego jest ta różnica. Natomiast na nadgarstku ide-, są identyczne. Inne są kształty tych bransoletek. I tak to wygląda. Także życzę Wam udanych zakupów e, dokonywanych nie na eBayu, tylko w sklepie. <laughs> Bo jak widać, można trafić na bardzo dobrze wykonaną jakościowo bransoletkę, która jest niestety, jak dla mnie, podróbą. Pozdrawiam Was serdecznie. Ja i mój kot. Trzymajcie się, hej!